2 tygodnie przerwy na kadrę wystarczyły, aby poczuć głód ekstraklasowej piłki. Na szczęście liga wraca i to na stadion w Kielcach. Wracamy także i my z kolejnym odcinkiem programu Żółto-Czerwoni. Krzysztof Węglarczyk, witam Państwa. Dla Korony ta przerwa to też nowa rzeczywistość, bo kibice chyba już zdążyli zapomnieć, jak smakuje porażka. Jak z pierwszą od 2 miesięcy przegraną poradzili sobie zawodnicy, zobaczmy, co w ostatnich tygodniach działo się w klubie.
Ten miesiąc Korona rozpoczęła od wielkich zmian. Zgodnie z zapowiedziami, które Łukasz Maciejczyk składał już w trakcie przejmowania klubu, po kilku miesiącach sprzątania i wyprowadzania go na prostą ustąpił z funkcji prezesa. Właściciel Korony przeszedł do kierowania radą nadzorczą spółki, a prezesem został jego zaufany człowiek i przyjaciel Leszek Czarny.
Przed nami stoi zadanie, które chcielibyśmy zrealizować w postaci budowania, nazwijmy to, klubu biznesu wokół Korony, czyli takiego klubu, który będzie cementował gdzieś środowisko lokalnego biznesu. Myślimy, że to byłaby duża wartość.
Panowie już w nowych rolach pojechali do Białegostoku wspierać swój zespół. Niestety na bardzo trudnym terenie Korona nie dała rady utrzymać fenomenalnej serii 9 meczów z rzędu bez porażki. Budowana od lat maszyna Adriana Siemieńca okazała się za mocna. Jagiellonia wygrała 3-1, ale wstydu nie było. Mimo porażki z ćwierćfinalistą Ligi Konferencji, koroniarze udowodnili, że w tym sezonie prezentują naprawdę solidny poziom gry. Po Jagiellonii przyszedł czas na przerwę reprezentacyjną, a w niej także okazję do spotkania z kibicami na otwartym treningu. Wysoka frekwencja tylko potwierdziła to, co wiemy od dawna. Moda na Koronę w regionie trwa. Kibiców ucieszył też zapewne ogłoszony w środę powrót do Kielc Marcina Cebuli. Czy zadebiutuje w sobotę?
Serie zwycięstw i porażek, wzloty i upadki, mecze na wielkich stadionach i na takich boiskach przypominających raczej te treningowe. Nasz dzisiejszy gość przeżył z Koroną dosłownie wszystko. Z nami Piotr Malarczyk, dziś drugi trener Korony Kielce. Witam cię serdecznie, Piotrze.
Witam serdecznie.
Będąc tutaj na murawie przy linii, kusi cię jeszcze czasem, stojąc jako asystent trenera, żeby zrzucić dres i wbiec na boisko?
Zupełnie inne emocje, ale już ten etap mam za sobą i skutecznie się od tego odciąłem, więc dobrze mi jest tu, gdzie jestem teraz.
A jeżeli chodzi o twoją rolę nową jako asystenta, to na czym ona polega? Czym się zajmujesz, będąc drugim trenerem?
Zakres moich obowiązków to jest, mam kilku młodych zawodników pod sobą i to jest jakby szeroki zakres obowiązków, bo od trochę rzeczy pozasportowych typu szkoła, przez rzeczy sportowe, jeśli schodzą do rezerw bądź zawodnicy, którzy są na wypożyczeniach. Idąc dalej, stałe fragmenty w gry w defensywie też za nie odpowiadam. A idąc dalej też praca jakby formacji naszej obronnej, głównie trójka środkowych obrońców, analiza przeciwnika dla zawodników, więc to tak pokrótce.
A ciekawym jest aspektem, w którym momencie twojej kariery pojawiła się taka myśl, że może właśnie trenowanie to będzie moja przyszłość.
Myślę, że tak około 3-4 lat zanim nadszedł moment zakończenia kariery, coraz bardziej zaczęło mnie to interesować, coraz więcej zacząłem spoglądać, śledzić, czytać trochę, podglądać pracę sztabów szkoleniowych tutaj w Koronie i w Akademii. I jakby te 3-4 lata ostatnie pozwoliły mi, z racji tego, że miałem trochę więcej czasu przez właśnie kontuzję, się temu poświęcić, pozwoliły mi jakby to powoli odkrywać i zainteresować się tym.
Okej, ale wróćmy do tej kariery piłkarskiej, bo jest ona bogata. Jeżeli mówimy o największym wspomnieniu, największym meczu, pewnie powiesz o Old Trafford i meczu z Manchesterem, ale jeżeli skupimy się na Koronie, to jakie wspomnienie najczęściej do ciebie wraca?
Nawet nie skupiając się tylko na Koronie, gdybym miał wybierać, na pewno to było wyjątkowe przeżycie mecz na Old Trafford, ale też pierwszy mój mecz w Koronie w seniorskiej drużynie to na pewno też było niesamowite przeżycie tutaj z Wisłą Kraków. Mecz na pewno o awans, to było coś niesamowitego, bo dawno myślę w Kielcach nie było takiego spotkania z takim ładunkiem emocjonalnym i o taką stawkę. Plus na pewno pierwszy występ młodzieżowej reprezentacji, gdzie usłyszałem hymn Polski, mając orzełka na piersi, więc to na pewno było też wyjątkowe.
To jest ciekawe, bo mówisz też o różnych etapach swojej kariery i tak zastanawialiśmy się nad tym, jak zmienia się szatnia Korony Kielce, jak byś ją zestawił, co zmienia się względem dziś, względem tego, jak zaczynałeś swoją karierę, wtedy jak byłeś jej liderem.
Z jednej strony na pewno piłka się zmienia i to też rzutuje na zawodników, a jeśli chodzi o szatnię, no na pewno zmieniają się charaktery, zmienia się podejście, możliwości dzisiaj, bo inaczej ta piłka wyglądała, kiedy ja zaczynałem, czyli około 15 lat temu, jeśli mówimy o seniorskiej drużynie. Zupełnie inaczej piłka wygląda teraz, inne możliwości technologiczne, inny dostęp do w ogóle narzędzi, jakimi zawodnicy mogą się posługiwać, więc to też wpływa na ich, jak oni się rozwijają. No i tak jak powiedziałem, charaktery zupełnie inne, bo wychowani są ci zawodnicy w innych czasach, więc te różnice są bardzo duże.
A charaktery pomagają w dzisiejszej piłce, czy przeszkadzają?
Nie mamy tyle czasu, żeby się rozwodzić nad tym pytaniem, bo to jest bardzo trudne pytanie, bo to każdy ma inny charakter i tak naprawdę w piłce jest tyle czynników, które decydują później o danym zawodniku, o jego rozwoju, o sukcesie lub braku tego sukcesu, że tak naprawdę ciężko wskazać, żeby charakter był jakby... Jest na pewno bardzo ważny, I myślę, że on pomaga, jeśli to jest jakby odpowiedni charakter, ale mówię, to moglibyśmy długo o tym rozmawiać.
To z twojej perspektywy, z racji tego, że jeszcze niedawno biegałeś po boisku, to ułatwia pracę asystenta, czy wręcz utrudnia, bo piłkarze wciąż patrzą na ciebie jako na Malara z szatni, z murawy?
To na pewno nie było łatwe, ale myślę, że gdzieś tam z chłopakami wypracowałem sobie taki model pracy i takie relacje wcześniej i jakby teraz po tej zmianie, że myślę, że ta współpraca się fajnie, fajnie układa, bo wiem, jak ja patrzyłem na trenerów czy na asystentów, jak jeszcze grałem w piłkę. Wiem, czego zawodnik, przynajmniej tak mam, tak myślę, że wiem, czego zawodnik oczekuje, co by chciał, przygotowując się do meczu, czy do treningu, czy analizując dany mecz, czy trening. I myślę, że ta wiedza pozwala mi jakby w fajny sposób do nich podchodzić i dawać im to, czego oni potrzebują. I mam nadzieję, że na tym polu też się będę rozwijał i do tego też potrzebuję zawodników, jakby ich feedbacku. I mam nadzieję, że to będzie wyglądało coraz lepiej.
To co jest trudniejsze? Dzień z życia piłkarza czy dzień z życia asystenta?
Dzień z życia asystenta.
A z czego to wynika?
Znaczy nie tyle trudniejszy, tylko po prostu bardziej czasochłonny, tak? Jak byłem zawodnikiem, to moim zadaniem było być gotowym, przygotować swoje ciało, swoją głowę do codziennego treningu i do występu w weekend. Jeśli chodzi o pracę asystenta czy trenera, no to tutaj dużo więcej czasu trzeba poświęcić tej pracy, bo trzeba ten trening przygotować, trzeba ten trening przeprowadzić, później przeanalizować, przygotować pewne aspekty, jeśli chodzi o mecz, więc no tutaj kilka godzin więcej.
Mówisz o tym, że chcesz się rozwijać w tym zawodzie i mam wrażenie, że ci się spodobało bycie trenerem. Każdy ma jakieś swoje cele, marzenia. Myślisz o tym, że za kilka lat spotkamy ciebie tutaj, Piotra Malarczyka, jako pierwszego trenera Korony Kielce?
Na pewno bym chciał i to jest jedno z marzeń, ale jakby na razie patrzę bardziej krótkoterminowo, czyli głównie ten rozwój, bo pierwszym trenerem jest też trener, który dał mi szansę dołączyć do sztabu, Jacek Zieliński, bardzo mu <clears throat> dużo zawdzięczam. A w przyszłości na pewno chciałbym tutaj poprowadzić kiedyś pierwszy zespół, coś wygrać z tym pierwszym zespołem, bo myślę, że tutaj w Kielcach są bardzo też duże oczekiwania i jest taki głód sukcesu po prostu, żeby ta Korona coś wygrała i mam nadzieję, że kiedyś to się spełni.
Piotrze, tych sukcesów życzę, to była wielka przyjemność. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Wspomniałeś o tym, że jednym z twoich ulubionych meczów jest pierwsze starcie w Ekstraklasie z Wisłą Kraków. To my, drodzy Państwo, przypomnimy Wam teraz, jak to wyglądało, bo nasza kartka z kalendarza będzie się właśnie skupiała na Piotrze Malarczyku i jego pierwszym meczu w Ekstraklasie.
W naszej kartce z kalendarza przeniesiemy się dziś do dnia szczególnie wyjątkowego dla naszego gościa. 30 października 2009 roku Piotr Malarczyk rozpoczął piękną historię, którą zapisał, zakładając żółto-czerwoną koszulkę. Mecz na debiut trafił mu się wyjątkowy. Rywalem w Kielcach była Wisła Kraków. I wyjątkowo też przebiegało to spotkanie. Piotrek wyszedł na boisko w pierwszym składzie. Niestety już w pierwszej połowie Korona straciła Nikolę Mijailovicia, który w 22 minucie zapracował na czerwoną kartkę. Korona, grając w osłabieniu, straciła 3 gole oraz Piotra Malarczyka. Nasz dzisiejszy bohater dołączył do Mijailovicia w protokole meczowym i też opuścił boisko z czerwoną kartką na koncie. Wcześniej jednak dwukrotnie groźnie uderzał na bramkę rywala oraz zagrał naprawdę dobry mecz, już wtedy rozpalając nadzieję kibiców, że oto w Kielcach rozpoczyna się naprawdę obiecująca piłkarska kariera. A kto tak ochoczo rozdawał kartki Kielczanom? Swój dopiero szósty mecz w Ekstraklasie sędziował wtedy niejaki Szymon Marciniak. Jeszcze z włosami. Na trybunach też było pamiętnie. Jeszcze przed meczem organizator wnioskował do Polskiego Związku Piłki Nożnej o niewpuszczanie na stadion kibiców gości. Związek nie przychylił się do tej prośby, a efektem były ogromne i ostatnie w takiej skali w Kielcach zamieszki na trybunach.
Byli bardzo agresywni, rzucali racami oraz przedmiotami, które mogły zagrażać życiu i zdrowiu dla osób postronnych, ale także i policjantów. Byliśmy zmuszeni do użycia środków przymusu bezpośredniego.
Ten mecz sprawił, że przez wiele następnych lat fani Wisły Kraków mieli zakaz wstępu na kielecki stadion. Ale to już zupełnie inna historia.
Piłkarzy oglądamy przede wszystkim podczas meczów na boisku. Ale zawodnik, jak każdy z nas, ma też czas wolny, a w nim swoje ulubione zajęcia. Jak to wygląda w przypadku koroniarzy? Przez jeden dzień Martina Remacla z kamerą śledził Dawid Skowroński.
Dzień dobry.
Witam, cześć.
Witam, witam. Come in, come in.
Coffee is the most, most important at the morning.
Yes, it's the most important to wake up and to get ready for the day. I don't usually eat a lot before the training because I like to be light. I try many things, but it's just about finding a balance. For me, it's working like that. So I just I'm going to Lidl, take a croissant, or now, for example, I eat yogurt, simple, light. There is other players, they like to eat like eggs before the training, but not my case, because I feel too heavy.
Basically, in the morning, I like to put Maître Gims from France, some French rap. From Poland, I know this song. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz. So before the game, when they put this song, in my mind, I sing this song, you know.
Hey, prime time, both sides. Never have I ever been on the sidelines, only front line. Going up with a timeline, man, I'm big time. Playoff berth, I'm a midwife. Back to back, I don't win twice. All pro with it like 10 times, what I'm saying. All city, all state, now I'm on the world stage.
Me, I go left. I cannot, but I go left.
Yeah, I know, I know.
Yes.
<laughs>
<laughs> It's close.
And you are a good driver?
I'm good. The best driver in the team. Because we go to karting, you know?
Really? Yeah, okay.
Yes. I kill everyone.
And who is the worst driver in Korona?
The worst driver, Kostas Sotiriou, 100%. He's so scared with the car and the karting. So after the training, we meet also. Be careful.
Okay.
I'm good co-pilot also.
Ah, yeah, great.
You see?
Thank you.
Reaction. <laughs> Midfielder. <laughs>
You live in Kielce 2 years, 3 years?
Now it's my third season, so it will be more than 2 years.
Okay. Your Polish language is good or?
Krok po kroku. So now dressing room. So what happened in dressing room, stay in dressing room. So it's private. So I phone you back in 5 minutes. Widzenia. Always problem, this guy. Now sign new contract, pain massage all the time. 10:30 we have activation in the gym. 20 minutes with all the players, and then we go to Kuso. I cannot lose it for the camera. <laughs> It's coming, Kostas. Ja pierdolę. Switch is closed, it's closed there. Kaka, no, no. So now training finish. We are going to eat something. Today I think on the menu it will be żurek to start and some pasta and chicken. Do widzenia.
Do widzenia. Okay, now after a good meal, it's time to rest. I will take a nap 1 hour because I feel tired. The most important part for me in the day is to take my nap. And as you say in Polish, zmęczony, zmęczony. So I see you in 1 hour. Now we wait Kostas and Szczepan. It's the moment to relax a little bit with the boys and laughing a little bit. Hello guys! Witam, witam na Remacle. Dzień dobry. Dzień dobry. Stare miasto Warszawa, Stare miasto Wrocław, Stare miasto Krakowie.
Idziesz do więzienia. You are going to the prison.
Baba, prison. He always try to go to ChatGPT to see who is the right rules. He always believe in ChatGPT. We was talking about AI. He's cheating all the time.
Okay, thank you for showing us how you spent your day.
Thank you, thank you. It's a pleasure. Thank you to follow me for my day today and do zobaczenia na stadion.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Planszówki z piłkarzami Korony przypomniały Dawidowi, że kibice też lubią dobrą grę, zwłaszcza taką z nagrodami. Spakował więc torbę i wyruszył w miasto, aby wręczyć kilka żółto-czerwonych upominków.
Koroniarski quiz wraca na ulicę Kielc, ale w nieco innej formie. Przygotowaliśmy 9 kategorii. Kibice będą je losować, później usłyszą pytania. Jeżeli odpowiedzą dobrze, otrzymają żółto-czerwony upominek. Jeżeli odpowiedzą źle, zostaje im uścisk dłoni prowadzącego. Zaczynamy.
Wychowankowie.
Korona z orzełkiem na piersi.
Dobra, z powrotem karteczki do kulki. Wymień przynajmniej jednego wychowanka, który występuje obecnie w Koronie Kielce lub kiedyś w niej występował.
Kiedyś występował Korzym.
No nie bardzo, nie. Maciek Korzym nie jest wychowankiem Korony.
Wiktor Długosz?
Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To teraz kolega, kategoria koroniarze z orzełkiem na piersi. Kto jest jedynym piłkarzem Korony Kielce, który strzelił bramkę w reprezentacji Polski? Możesz też dodać, jeśli wiesz, w jakim to było meczu.
Dobra, jest to Grzegorz Piechna, Polska, Estonia, wynik 3-1.
Gratuluję panowie. Upominek od Korony Kielce. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie. Dzięki wielkie.
I mam nadzieję, widzimy się na sobotnim meczu z Górnikiem Zabrze.
Że jasne.
Do zobaczenia.
Na razie, cześć.
Przeczytam.
Otwórz piłeczkę. Przeczytaj na głos, jaką masz kategorię.
Aktualności.
Na którym miejscu obecnie w tabeli znajduje się Korona Kielce?
Oj, ciężko powiedzieć.
Możesz strzelić.
Zakładam, że trzecie.
Bardzo blisko, na czwartym miejscu. Który z wychowanków prowadził Koronę Kielce jako pierwszy trener?
Oj, nie, nie mam pojęcia.
O Boże, no.
No.
Nie wie pan.
Nie wiem.
To był trener, który pracował w Koronie przed Jackiem Zielińskim. Grał też w Koronie jako piłkarz.
Nie znam odpowiedzi.
Kamil Kuzera.
Transfery.
Transfery, okej. Tutaj nie mamy za bardzo łatwych pytań, ale postaram się jakoś cię naprowadzić. Ile transferów przeprowadziła Korona w niedawno zakończonym okienku transferowym? Można się pomylić o 2 transfery.
Może 9.
Dobra odpowiedź. Dwa bilety na mecz Korony Kielce z Górnikiem Zabrze w sobotę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Wiedzę kibiców Korony Kielce można ocenić na taką solidną czwórkę z plusem, ale do ideału wciąż jeszcze trochę brakuje. Dlatego w kolejnym odcinku Żółto-Czerwonych wrócimy z kolejną porcją pytań.
Emocje nie kończą się na tym programie. Już w sobotę Korona Kielce o 14:45 zmierzy się z liderem Ekstraklasy, Górnikiem Zabrze. To będzie prawdziwa próba charakteru. Bądźcie na trybunach, kibicujcie Koronie i czekajcie na kolejne odcinki żółto-czerwonych. Do zobaczenia już wkrótce.